Cześć, tu boxilina. Witam Was ponownie. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak zrobić świnkę. Zaraz ją tutaj znajdę w moim pudełku pełnym różnych rzeczy robionych na Rainbow Loomie. Jest. To jest świnka. Chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takiego słodkiego prosiaczka. Będzie nam potrzebne krosno Rainbow Loom, dużo gumek różowych i dwie gumki czarne do zrobienia oczu. Więc zabierajmy się do pracy. Zaczynamy od zrobienia nóżki. Żeby zrobić nogę, bierzemy trzy różowe gumki, nakładamy je na dwa pierwsze kołeczki, a następnie na drugi kołeczek z dwóch gumek zakładamy potrójny taki kapturek. Raz, dwa, jeszcze raz. I trzy. W ten sposób mamy kapturek u góry i trzy gumki i to wszystko razem stworzy nam nóżkę. Wkładamy nasz haczyk tu pod, no to ja tak muszę zrobić chyba. Wkładamy pod ten kapturek i zabieramy wszystkie trzy gumki, te z dołu, z powrotem na ten kołek. Radzę przytrzymać palcem ten kapturek, ponieważ tutaj jest dosyć ciasno i to wszystko może nam pospadać. I zakładamy z powrotem. Powinien, powinien nam powstać kształt takiej łezki. Teraz możemy zdjąć, o, a te dwie pętelki założymy sobie na nasze, nasz przyrząd trzymający. Tak? To jest szydełko, które można znaleźć właściwie w każdej paczce z gumkami, jak uzupełniamy nasze zapasy. Niezbyt one się nadają do jakichś poważniejszych prac, ale do tego, żeby przypilnować nam łapek czy uszu, to zawsze się przydadzą. Takich łapek potrzebujemy cztery.
Dlatego teraz spauzujcie albo cofnijcie i zróbcie jeszcze pozostałe trzy łapki. A ja wracam za chwilę. Teraz przygotujemy uszka. Żeby zrobić uszko, zwijamy gumkę tak, żeby na haczyku powstały cztery pętelki. Jeden, dwa, trzy, cztery. Drugą gumkę zwijamy w ten sam sposób. Jeden, dwa, trzy i cztery. A następnie tych osiem pętelek zsuwamy na jedną różową gumkę. Staramy się to wszystko jakoś wyrównać i ucho gotowe. Teraz musicie zrobić drugie ucho. Ja też, a zatem wracam za chwilę. Teraz zrobimy oczy. Oczy robimy z jednej czarnej i jednej różowej gumki. Czarną gumkę zwijamy na haczyku tak, aby powstały cztery pętelki. Jeden, dwa, trzy, cztery i przeciągamy je przez różową gumkę. Tak powstało nasze oczko. Drugie oko. Jeden, dwa, trzy, cztery. I przeciągamy przez różową gumkę. W ten sposób mamy dwoje oczu, które ja, jak to zwykle bywa, przekładam na dodatkowy haczyk, żeby w całości doczekały swojej kolejki ułożenia na śwince. Żeby zacząć budować naszą świnkę, na tym etapie musimy już mieć krosno ustawione w klasycznej pozycji, czyli gdzie środkowy rządek wystaje troszeczkę bardziej niż dwa po bokach, ponieważ teraz tych naszych dwanaście pętelek będziemy przekładać na kolejnych, na kolejne kołeczki. I tak, dwie pierwsze tu, Dwie kolejne tu. Następne dwie na kolejny kołeczek. Następne i ostatnie dwie, które mi uciekły, jak widać, ale ja je szybko tutaj spróbuję złapać. Ok, udało mi się, mam dwie i zakładam je tu. I po ciężkich bojach powinien nam wyjść mniej więcej taki wzór. Przesuwamy gumeczki w dół i według tego wzoru układamy pojedyncze gumki dookoła. Powstały nam w ten sposób dwie warstwy gumek, warstwa dolna i warstwa górna. I teraz po dwie gumki z dolnej warstwy zabieramy na górę z każdego kołeczka. Przesuwamy gumki na dół. I teraz następuje dosyć trudny moment, ponieważ te dwie gumki musimy rozszerzyć na wzór. Zabieramy na ten kołeczek. I to jeszcze nie był najtrudniejszy element, ponieważ z tych dwóch gumek musimy wybrać jedną, którą zabierzemy na ten kołeczek, ale nie tę, którą właśnie wzięłam, ponieważ te gumki muszą iść niejako na krzyż, żeby nasza świnka nie miała dziury w buźce. A zatem tę gumkę z dołu przesuwam tu, a tę z powrotem nakładam w to miejsce. I teraz, jak widzicie, te gumki są skrzyżowane. Dokładnie to samo robimy z tej strony.
Sprawdzamy, w którą stronę idzie wyższa gumka. Czy będzie się krzyżowała, czy nie. Będzie się krzyżowała z tą, a zatem wystarczy, że przełożę te z góry i nasz wzór będzie gotowy. Teraz nadszedł czas, żeby naszej śwince założyć oczka. Oczka zakładamy tu i tu. A więc jedno oczko założymy w ten sposób, a drugie w ten. I nasza świnka ma już oczka. Resztę wzoru uzupełniamy pojedynczymi gumkami. Może to trzeba zsunąć troszkę. I przekładamy dolną warstwę gumek na górę. Tutaj są dwie, ale tu, ponieważ stąd zabraliśmy, jest jedna. Nie szkodzi, przerzucamy jedną. Taka sama sytuacja jest tutaj. Też zabieramy jedną. Tu znów są dwie, więc zabieramy obie. Tak, tu znów jest jedna. To zabieramy jedną. Tak samo tutaj. Jedna. Ale na wszystkich pozostałych są już po dwie. Więc zabieramy dwie. Dwie, a nie trzy. Troszeczkę tutaj chyba przesadziłam jednak. Zaraz, zaraz, które to gumki są moimi dwiema. I już teraz widzę, że te dwie. I wszędzie, na każdym kołeczku powinny nam zostać po dwie warstwy gumek.
Właśnie tak. Następna warstwa to równo ułożone gumki. I jak zwykle po ułożeniu wszystkich tych gumek będziemy zabierać po dwie z dołu, więc troszeczkę przyspieszę. Ok. Teraz nadszedł moment, żeby naszej uszce, żeby naszej śwince założyć uszka i tylne łapki. To są nóżki. Żeby założyć nóżki, przełożę je przez mój haczyk, przynajmniej jedno na razie. I robimy to w ten sposób. Z tego kołeczka podnosimy nasze dwie gumki i nie puszczamy, tylko je trzymamy. Przez te dwie gumki przeciągamy sześć gumek z naszego, z naszej łapki, z naszej nogi. I z powrotem nakładamy je na kołeczek. Powinno to wyglądać tak. To samo robimy z drugą nogą. Przekładam ją na swój zwykły haczyk i uwaga, te dwie gumki zdejmuję, nie puszczając. Przekładam tych sześć, a te dwie z powrotem z haczyka zakładam na nasz kołeczek. Gotowe, łapki założone. Następnie to samo robimy z uszami. Przekładam na mój haczyk.
Podnoszę dwie gumki z tego kołeczka, przekładam przez nie ucho i gumki wracają na swój kołeczek. Oczywiście wszystko zasłaniam paluchami, ale mam nadzieję, że to, czego nie widać, to ewentualnie słychać, jak tłumaczę. Jedno ucho założone, to samo robimy z drugim. Tu. Ściągamy gumki, przekładamy nasze od ucha i te dwie, które tutaj były, znów zakładamy na kołeczek. I drugie ucho świnki jest już na miejscu. Obniżamy wszystkie gumki i następna warstwa to znów równo ułożone gumki dookoła i zabieramy po dwie z dołu, więc znów przyspieszę. Choć może się to wydawać nudne, następna warstwa będzie wyglądała dokładnie tak samo, czyli pojedyncze gumki dookoła i zabieramy po dwie gumki z każdego kołeczka, przekładając je do środka. Więc znów przyspieszam. Nadszedł czas na założenie tylnych łapek kolejnej pary nóżek naszej świnki. Nóżki znów będą nakładane na te dwa kołeczki w dokładnie taki sam sposób jak poprzednie. A więc przeciągamy gumki na nasz haczyk, zdejmujemy tę warstwę, przeciągamy naszą nóżkę, a właściwie świnki nóżkę, przez te dwie gumki i one znów wracają na swój kołeczek. I nasza świnka ma kolejną łapkę. Została nam jeszcze jedna.
Ściągam z kołeczka, z haczyka, teraz ściągam gumki z kołeczka, ostrożnie, żeby nie pogubić niczego. Przeciągam łapkę przez, przez te gumki i one wracają znów na swój kołeczek. Tak jest. A może tu. I teraz nakładamy jeszcze jedną warstwę pojedynczych gumek. Teraz nałożymy naszą ostatnią warstwę gumek, znów proste dookoła. I zabieramy po dwie gumki z dołu. Nasza świnka jest już prawie gotowa. Nadszedł czas na zdjęcie naszej świnki z kołeczków. Dlatego każdą pętelkę z każdego kołeczka zabieramy na haczyk. W takiej kolejności, w jakiej układaliśmy je na naszym krośnie. Popatrzcie, nasza świnka jest już prawie gotowa. Teraz jest dobry czas, żeby ją uformować, czyli na przykład uporządkować jej ryjek, oczka, uszka i nóżki. Następnie możemy naszą świnkę wypchać.
Yy, można to zrobić na dwa sposoby. Można ją wypchać gumkami. Najlepiej w kolorze świnki, żeby nie było widać tutaj żadnych fragmentów w innym kolorze. Ale do tego najlepsze są gumki, których nie da rady w żaden sposób wykorzystać do innych projektów, bo są popękane, bo są za cienkie, bądź z innego powodu Wam nie pasują. Ja takich gumek nie mam, dlatego wypcham moją świnkę fragmentami zwykłej papierowej chusteczki higienicznej. Ta świnka jest wypchana dokładnie w ten sam sposób i jak widać wygląda całkiem nieźle. A więc oczywiście cała chusteczka się nie zmieści, więc po kawałku drzemy taką chusteczkę. Można też wykorzystać watę, ale ja akurat nie mam, więc wykorzystam chusteczkę. Tutaj nasza świnka jeszcze przez jakiś czas ma otworek w tylnej części ciała, delikatnie mówiąc. I tutaj wpychamy nasze wypełnienie. Pomogę sobie tylną stroną szydełka. Wszyscy wiemy, że świnka to powinna być taka troszkę grubiutka, nie jakiś chuderlaczek. Wypychamy. Oczywiście wypychacie swoje świnki tak mocno, jak chcecie. Jeżeli chcecie mieć mięciutką świnkę, która się ugina pod palcami, to nie trzeba jej wcale wypychać. No, jeszcze troszeczkę. Kiedy nasza świnka jest już wypchana, to możemy spróbować troszkę te fragmenty chusteczek pochować, tak? Kiedy nasza świnka już ma wypchany brzuszek, wtedy bierzemy jedną gumkę i przez wszystkie pętelki, które mamy na haczyku, przeciągamy tę jedną gumkę. Powoli, dokładnie, ostrożnie, żeby niczego nie zgubić, bo cała świnka nam się rozleci.
W ten sposób i zawiązujemy śwince supełek na zadku, na pupie. Dosyć mocno ściskamy, oczywiście nie przesadnie, żeby nam się to wszystko nie zepsuło. Teraz musimy przeciągnąć ogonek na odpowiednie miejsce świnki, ponieważ świnka ma ogonek troszkę bardziej u góry niż nam tutaj wyszedł, a więc pod gumkami łapiemy nasz, naszą pętelkę i przeciągamy ją do góry. I już świnka ma ogonek w trochę bardziej odpowiednim miejscu. Może jeszcze troszeczkę to miejsce zmienię na jeszcze bardziej odpowiednie. Tak sobie wymyśliłam, że, że świnka będzie miała ogonek troszkę jeszcze w tę stronę. Ok. Teraz spróbujemy śwince zawiązać supełek na ogonku, żeby była tak samo słodka jak ta. Zawijamy nasz ogonek o palec, przekładając na krzyż gumkę. Haczyk wsuwamy pod gumkę, którą owinęliśmy palec i próbujemy nabrać pętelkę na haczyk. Następnie haczyk przeciągamy pod gumką i puszczamy gumkę z palca. Zaciskamy supełek i nasza świnka ma przeuroczy, wywinięty ogonek. Teraz jeszcze możemy troszkę ją wymodelować, przypilnować, żeby nie wystawały z niej żadne białe fragmenty. Możemy tak obrócić nóżki, żeby stały. Zobaczcie, jak to się robi. Wsuwamy tutaj nasz haczyk i lekko naciągamy gumkę, obracamy. I nóżka już jest taka, że nasza świnka stoi. Ma uroczy ryjek. <laughs> Dosyć duże ucho wyszło. Czyż nie jest słodka? A więc zapraszam, zachęcam do robienia świnki, jak i innych moich projektów. Zachęcam bardzo. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, kciukujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!